Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja Matka Boża. Pan Jezus powiedział: jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj, co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. To właśnie uczynił Mateusz. Wstał i poszedł za nim. Ten, kto pozornie daleki jest od świętości, może stać się wręcz przykładem przyjęcia miłosierdzia Bożego i ukazać jego cudowne skutki w swoim życiu. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwalebny święty Mateuszu, jesteś czczony przez Kościół jako apostoł, ewangelista i męczennik. To potrójna korona, która wyróżnia cię spośród świętych w niebie i która zwiększa naszą radość, że jesteś naszym bezpiecznym i zaufanym patronem. Niech Twoje wstawiennictwo wyprasza nam łaskę, której szukamy. Pomóż nam być apostołami wśród naszych braci, aby prowadzić ich ku prawdzie, chrześcijańskiemu życiu, zarówno na przykład, jak i przez posłuszeństwo naukom Ewangelii. Za swoim wstawiennictwem otrzymujesz od Pana łaskę, o którą i my zabiegamy, aby nie przywiązywać się do dóbr materialnych, aby wzbogacać nasze serca łaską Bożą i być przykładem dla bliźniego w poszukiwaniu dóbr wiecznych. Święty Mateuszu, jesteś pełen chwały. Z całego serca błagamy Cię o Twoje wstawiennictwo, abyś mógł nadal pomagać nam w ważnych sprawach.
Moja wiara jest zawsze z Tobą. W Tobie mamy nadzieję, że zawsze będziemy Ci ufać. Dziękujemy z całego serca za wszystkie Twoje łaski, które nam przyznawałeś, aby zapewnić nam wszystko, czego potrzebowaliśmy dla siebie i dla naszej rodziny. Prosimy, abyś na zawsze pozostał z nami i nas nie opuścił. Amen. Święty Mateuszu Ewangelisto, módl się za nami. Panie Boże, który w świętym Mateuszu dałeś nam radość poznawania wielkich dzieł Twojej miłości do nas, spraw, abyśmy za jego wstawiennictwem zawsze kroczyli prostą drogą do zbawienia. Niech Cię błogosławi Ojciec Miłosierdzia, który pociesza nas w każdym naszym utrapieniu. Niech Ci sprzyja, niech będzie z Tobą i niech Cię prowadzi. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.